Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Dorota Wojciechowska, jestem z wykształcenia psychologiem i dzisiaj mam przyjemność zaprosić do wysłuchania, obejrzenia takiego krótkiego filmu na temat uzależnień i problematyki związanej z uzależnieniami, ale z uwzględnieniem pewnej grupy społecznej, to znaczy osób w wieku senioralnym. Pierwszą taką rzeczą, o której dzisiaj sobie powiemy, to są przyczyny uzależnień, to znaczy jak to się dzieje, że osoby w wieku senioralnym wpadają w sidła uzależnienia. Często w takim potocznym myśleniu, rozumieniu, kiedy słyszymy słowo uzależnienie, to kojarzymy to z osobą młodą. Często oczami wyobraźni widzimy alkoholika czy osobę uzależnioną od narkotyków jako osobę młodą w średnim wieku. Ale rzadko przychodzi nam takie skojarzenie, że może to dotyczyć osoby również w wieku senioralnym. A przecież uzależnienie nie zna ani statusu społeczno-ekonomicznego, ani wykształcenia, ani płci, ani wieku, czyli uzależnić się mogą zarówno osoby bardzo młode, jak i osoby w wieku senioralnym. A jakie są przyczyny uzależnienia? Możemy wyodrębnić kilka grup czynników. Są to czynniki biologiczne, czyli takie czynniki, na które nie mamy żadnego wpływu. Mogą się wiązać z pewną podatnością na to, że możemy mieć większą szansę na to, że u nas uzależnienie wystąpi. To są pewne obciążenia rodzinne, to jest doświadczenie choroby alkoholowej w poprzednich pokoleniach. Możemy też mówić o grupie takich czynników, które nazwalibyśmy czynnikami psychicznymi, psychologicznymi, czyli to wszystko, co jest związane z doświadczaniem emocji, sposobami radzenia sobie ze stresem, sposobami takiego wyrażania siebie wtedy, kiedy dotykają nas różne trudne doświadczenia życiowe, z taką pewną odpornością na przykład na jakieś zjawiska, odpornością na nudę. I możemy też mówić o kolejnej grupie czynników, czyli społecznych czynnikach, czyli tym wszystkim, co byłoby związane ze środowiskiem, w którym funkcjonujemy. I tutaj mam na myśli takie sytuacje, kiedy na przykład alkohol czy jakaś inna substancja psychoaktywna jest popularna, powszechna w danej grupie, kiedy na przykład osoby nie wyobrażają sobie bycia w pewnej grupie bez używania tej substancji. Odnosząc to do uzależnienia od alkoholu, możemy powiedzieć, że kiedy ktoś przebywa w takim środowisku, w którym ten alkohol się pojawia się na stole podczas różnych uroczystości, różnych spotkań, no to wtedy może to zwiększać szanse na to, że pijąc ten alkohol przy wszystkich okazjach, dana osoba popadnie w sidła uzależnienia. Mówiąc o osobach w wieku senioralnym, powinniśmy uwzględnić szereg jeszcze innych ważnych czynników. Osoby w wieku senioralnym przede wszystkim mają za sobą takie trudne doświadczenie przejścia. Przejścia rozumianego jako zmianę pewnego etapu w swoim życiu. Jeżeli tak bywa, że ktoś z osoby bardzo aktywnej zawodowo nagle znajduje się w takiej sytuacji, kiedy nie ma obowiązków, kiedy pozostaje właściwie jemu cały dzień do dyspozycji i nie wie, jak zapewnić sobie zajęcia tego dnia, jak sobie zorganizować swój plan dnia, żeby czerpać satysfakcję z różnych aktywności, to odpowiedzią na to, czyli na takie poczucie pewnego rodzaju pustki, może być sięganie po alkohol. Osoby starsze, osoby w wieku senioralnym często doświadczają też takich bardzo przykrych zdarzeń życiowych, które są nieuchronne i dzieją się po prostu w życiu każdego człowieka. To są takie sytuacje związane z tym, kiedy odchodzi ktoś bliski, kiedy ktoś umiera, doświadczenie żałoby, doświadczenie takiego poczucia osamotnienia. To są też takie sytuacje, kiedy na przykład dzieci, które jeszcze dzieci nastoletnie czy dzieci w okresie studiów były jeszcze w domu rodzinnym, nagle zakładają swoje rodziny, z tych domów wychodzą. Osoba w wieku senioralnym, senior zostaje często sam, pozostawiony sam sobie. Kiedy nie ma jakiejś możliwości wsparcia, uczestniczenia w różnych aktywnościach, bywa tak, że sięga po taki bardzo szkodliwy, niekonstruktywny sposób, jakim jest alkohol. Alkohol wtedy może stać się takim codziennym towarzyszem, odpowiedzią na różnego rodzaju smutki, lęki. Osoby senioralne ze względu na swój wiek też często popadają w takie rozważania na temat przemijania, na temat życia, na temat śmierci, umierania, odchodzenia. Kiedy do tego czują się w tym wszystkim osamotnione, może to zwiększać taką podatność na różne próby radzenia sobie z tym stanem, z takim lękiem egzystencjalnym. Jedną z takich prób może być właśnie sięganie po alkohol. Mówiąc o uzależnieniu u osób w wieku senioralnym, ważne byłoby też uwzględnienie takich czynników, które byłyby związane z fizjologią, to znaczy z pewnym wiekiem, w jakim znajdują się osoby starsze i z chorobami czy różnego rodzaju dolegliwościami, na które cierpią i sposobami radzenia sobie z tymi dolegliwościami. Tutaj mogę się posłużyć takim przykładem, jak na przykład bezsenność. Osoby starsze w wyniku różnych chorób, różnych zaburzeń często doświadczają takiego stanu, jakim jest bezsenność, czy wybudzanie się, czy zaburzenia snu. I bywa tak, że znajdują sobie lekarstwo. Lekarstwo w postaci alkoholu. Pamiętajmy o tym, że Osoby uzależniają się z różnych powodów. Nie u każdego, kto jest obciążony czynnikami biologicznymi, może rozwinąć się uzależnienie. Nie u każdego, kto uczestniczy w spotkaniach towarzyskich, na których jest alkohol, może dojść do uzależnienia. Jak również bywa tak, że osoby, które mają trudność i kłopot z radzeniem sobie z emocjami, nie muszą wcale sięgać po alkohol. Mogą podjąć różne inne sposoby działania, które będą dla nich bezpieczne, dobre, konstruktywne, takie jak na przykład uczestnictwo w grupach wsparcia, czy bycie z innymi osobami w podobnym wieku.
Dlatego uzależnienie wśród emerytów, wśród seniorów jest takie niebezpieczne, bo jest ciche.
Siedzą w domu i piją sami, tak.
Siedzące, często są to samotne osoby, które są same i piją. I się okazuje, że ten jeden kieliszek na sen pomoże, drugi raz pomoże, poprawi nastrój. Potem trzeba wypić dwa kieliszki, potem się okazuje, że po pół roku trzeba wypić, żeby mieć już spokojny sen i spokojną głowę, to trzeba wypić butelkę wina, a nie kieliszek wina. No i niestety ta trudność się pojawia, no to określamy tą tolerancją, tak? Czyli jakaś substancja nam pomaga, nagle się przyzwyczajamy, organizm się przyzwyczaja, no i potrzebujemy tej substancji coraz, coraz więcej. Trudność się pojawia wtedy, kiedy w zasadzie my zauważamy, senior zauważa, że oho, coś jest nie tak, ponoszę jakieś negatywne konsekwencje. Miałem się spotkać z wnukami, no ale w sumie upiłem się, muszę odwołać, nie?
Albo nie odwołuje i nie przychodzi.
Albo nie odwołuję, widzę się z wnukami.
I się wstydzi, nie później.
Tak.
Albo przychodzi pijany.
Albo pijany.
Gdy mój tata właśnie miał już ten rozwinięty nowotwór płuca, to po prostu zabijał sobie tą chorobę.
Mhm.
No też i samotność. Ale najgorsze było to, kiedy... Bo ja myślałam, że to nie jest jakiś problem, prawda, jak ja schodziłam do niego. Ale kiedy zobaczyłam, wychodziłam z domu i on w piżamie, zima, a to jeszcze były zimy takie no fajne, leciał w piżamie po schodach, prawda, kawałek i do swojego byłego zakładu, w którym pracował, bo tam miał Tą swoją orzechówkę, którą robił, prawda? W piżamie. A jak ja wchodziłam, no to ten kieliszek tam gdzieś pod stołem, prawda?
Trudność w uzależnieniu jest taka, że pojawia się w pewnym momencie myśl, takie skojarzenie, że żeby mi było dobrze, żeby nie czuł się samotnie, żebym nie był schorowany, smutny, jakikolwiek, to ja się muszę napić. Jak się napiję, będzie mi lepiej. I oczywiście to jest trudne, jeśli człowiek jest samotny, to nikt nie zauważy, nikt nie wyciągnie ręki. Dlatego trochę my dookoła trąbimy o tym, że halo, ten alkohol to nie jest wyjście. Można inaczej, można przyjść tu, można skorzystać z różnych miejsc. Często seniorzy nie wiedzą, jak się poruszać w internecie, nie wiedzą, z czego można skorzystać. Jak zorganizować sobie czas po przejściu na emeryturę. No przecież to można, wiecie, dostać, prawda, fioła. O, to jest ładne słowo. Można dostać fioła po przejściu na emeryturę, kiedy zostaje nam 8 godzin wolnego.
10, bo dojazd.
O, 10, bo dojazd, tak. <laughs> Zostaje nam 10 godzin wolnego czasu, który był zarezerwowany na pracę. I nagle co my mamy zrobić? Obiad ugotowany, mieszkanie posprzątane, dzieci już dorosłe. I co robić? Każdy przyjmuje jakieś leki, większość seniorów przyjmuje leki na stałe i dołożymy do tego alkohol. W wieku senioralnym spowalnia się nam metabolizm. W związku z czym naturalną konsekwencją jest to, że większość leków ma jakieś efekty uboczne. I przy mniejszym metabolizmie tych efektów ubocznych będziemy odczuwać więcej. Co jak się do tego dołoży alkohol? Już pomijając to, że niesie to ze sobą konsekwencje oczywiście psychiczne dla naszego dobrostanu psychicznego, dla tego, jak się czujemy, no to jest to po prostu potworne obciążenie dla organizmu, potworne zagrożenie. Nie wiem, czy jest to jakoś... A nie mówiąc o kaloriach, <laughs> tak. Częstotliwość spożywania alkoholu nie ma żadnego znaczenia.
Idąc do lekarza, do kogoś, kto diagnozuje uzależnienie, w zasadzie nie musi padać pytanie, oczywiście ono padnie, ale nie musi padać pytanie, jak często pan czy pani pije. Ważnym elementem uzależnienia i powstawania uzależnienia jest to, dlaczego człowiek pije. W jakich sytuacjach i dlaczego. Picie codziennie kieliszka czegokolwiek na to, że na ciśnienie. Lekarz zalecił, że alkohol rozrzedza krew i lekarz zalecił, nie jest uzależnieniem, nie jest problematycznym piciem. Może do niego doprowadzić. Natomiast problem zaczyna się wtedy, kiedy ja piję codziennie kieliszek, bo sobie myślę, bez tego nie zasnę. Ten alkohol mi jest do czegoś potrzebny. Ten alkohol albo piję, bo wieczorem siadam w swoim domu, zostaję sam, sama za swoimi myślami. Się okazuje, że jest mi smutno. Bo ta samotność jest coraz bardziej dotkliwa. Sobie myślę, to wypiję sobie, nie będzie mi tak smutno. Jeśli ten kieliszek służy temu, że ja mam się poczuć jakoś lepiej, że on mi ma w czymś pomóc, to wtedy mówimy o mechanizmie uzależniania. Możemy też mówić o takim efektach psychologicznych efektach i aspektach uzależnienia, czyli o tym takim naszym głodzie pod tytułem takim, jak ja się nie napiję zaraz, to umrę. Że to już jest tak potworne uzależnienie, tak potworny stan, takie wyobrażenie, że te moje emocje są tak trudne do zniesienia i pojawia się ta myśl, że jeśli ja się nie napiję, to coś mi się stanie, nie wytrzymam, nie dam sobie z tym rady. Więc tak, uzależnić w zasadzie można się od wszystkiego. To na pewno.
Jeżdżę z koleżankami, gramy sobie wieczorami w karty i tego, butelka wina zawsze jest. I to mi nic nie daje w sensie takim, że ja się będę czuła lepiej, bo ja bez tego wina tak samo się będę czuła, jak się czuję z tym winem, bo ja lubię wino czerwone, moja koleżanka druga też lubi czerwone wino, trzecia to tak trochę tylko lubi i tyle. I po prostu jest to, i pijemy, jak gramy codziennie, to pijemy codziennie, wieczorem. Po prostu wieczorem, czy pójdziemy do restauracji na kolację, zawsze zamawiamy lampkę wina. Także to ja nie...
Ja się zgadzam, tylko właśnie to jest ten ważny aspekt. Ja się bawię tak samo dobrze z winem, jak i bez wina. Ja mogę pójść i mogę nie wypić tego wina. I wtedy jest okej. O uzależnieniu mówimy w momencie, w którym ja wszystko zrobię, bo ja sobie nie wyobrażam, jak to ja mam z tymi koleżankami usiedzieć tam. 3 godziny spotkania na trzeźwo. Nie dam rady.
Żeby lepiej zobrazować, jak w sidła uzależnienia wpadają osoby w wieku senioralnym, opowiem dzisiaj historię pani Marii, 72-letniej seniorki. Zarówno imię, jak i wiele opisów zawartych w tej historii zostało zmienionych na potrzeby dzisiejszej prezentacji, po to, żeby zachować pełną anonimowość. Pani Maria przez wiele, wiele lat żyła w związku małżeńskim z mężczyzną, który był uzależniony od alkoholu. Mąż pani Marii sprawował wiele ważnych funkcji, był dyrektorem, szereg różnych spotkań towarzyskich, natłok różnych zadań, wiele wyzwań. To wszystko powodowało, że nie radził sobie z różnego rodzaju trudnościami, problemami i znalazł sobie taki sposób jak używanie alkoholu. To łagodziło jego nastrój, emocje, powodowało, że pozornie lepiej funkcjonował. Pani Maria starała się robić wszystko, żeby męża odsunąć od picia alkoholu. W domu było wiele kłótni. Pani Maria za wszelką cenę chciała zatrzymać męża w domu. To się nie udawało. Pani Maria przez wiele lat była osobą bardzo aktywną zawodowo. Bardzo dobrze radziła sobie i spełnioną przez siebie funkcją, i z obowiązkami domowymi. Wyręczała męża w wielu rzeczach. Dla niej jedynym takim marzeniem, pragnieniem było to, aby on przestał pić. Ponieważ żadne argumenty nie skutkowały, mąż pani Marii nie chciał się leczyć. Nasza seniorka, jeszcze wtedy aktywna zawodowo, postanowiła, że zatrzyma go w domu w taki specyficzny sposób. To znaczy zaproponowała mu pewnego razu, żeby nie wychodził na spotkanie towarzyskie z kolegami i żeby z nią się napił alkoholu. Tak rozpoczął się wieloletni proces uzależnienia naszej seniorki. W pewnym momencie mąż pani Marii postanowił podjąć leczenie. Zgłosił się na terapię. Przez wiele, wiele lat funkcjonował jako trzeźwy alkoholik, ale niestety pani Maria, pijąc alkohol z mężem przez wiele miesięcy i przez nawet wiele lat, stała się osobą uzależnioną. Doszło do tego w taki bardzo specyficzny sposób, to znaczy to obrazuje i pokazuje, jak często uzależniają się od alkoholu kobiety. Kobiety, które chcą zatrzymać w domu swojego męża, partnera, które robią wszystko, żeby on z uzależnienia wyszedł. Takim bardzo trudnym momentem w życiu pani Marii była śmierć męża. Wtedy jeszcze bardziej zaczęła pić. Była już wtedy na emeryturze. Do tego doszło poczucie osamotnienia, poczucie takiego niezrozumienia przez otoczenie, poczucie wyobcowania, nieradzenia sobie z otaczającą ją rzeczywistością.
Bardzo aktywna zawodowo nagle zetknęła się z taką potrzebą zagospodarowania sobie czasu, tej pustki, której doświadczała. To powodowało, że piła coraz więcej. Takim momentem zwrotnym w życiu pani Marii było spotkanie ze znajomą. Ze znajomą, która nigdy wcześniej nie opowiadała, z jakimi trudnościami, problemami sama się zmagała. Okazało się, że historia, którą usłyszała pani Maria, historia kobiety w podobnym wieku, przekonała ją do tego, żeby podjąć leczenie. Pierwszym takim krokiem, na który zdecydowała się pani Maria, była konsultacja u psychologa. Pani Maria miała wrażenie, że ta konsultacja trwała wieczność. Pojawiły się łzy, szereg emocji, które mogła po raz pierwszy wyrazić w gabinecie psychologa. Wtedy już wiedziała, że sama sobie z tym problemem, z problemem uzależnienia nie poradzi. Po wnikliwej diagnozie, na którą została skierowana do terapeuty uzależnień, pani Maria podjęła konkretne kroki. Postanowiła skorzystać z jednej z form pomocy, jaka jest oferowana osobom uzależnionym, to znaczy z pobytu w ośrodku terapii uzależnień. Podczas terapii nauczyła się lepiej radzić sobie z emocjami, nauczyła się panować nad takim zjawiskiem, jakim jest głód alkoholowy. Zwiększyła swoją aktywność, podejmując różnego rodzaju zachowania prozdrowotne. Zaczęła bardziej dbać o sposób odżywiania, który również wpływał na to, że jej kondycja była lepsza. Pani Maria uczęszczała też na zalecane osobom uzależnionym od alkoholu spotkania, mitingi AA. To wszystko spowodowało, że poczuła się mocniejsza, poczuła się silniejsza i mając wsparcie po pierwsze specjalistów w danej dziedzinie, po drugie też osób, które zmagały się bądź zmagają się z podobnym problemem, czuła, że lepiej zaczyna sobie radzić w życiu.
Jeśli chodzi o uzależnienie, to oczywiście leczenie uzależnienia, terapia uzależnienia jest do wykonania przez właśnie uzależnionych. To nie jest tak, że możemy wyleczyć kogoś na siłę albo zrobić coś za kogoś. Natomiast niewątpliwie rola rodziny, zwłaszcza u seniorów, rola bliskich jest ogromna. Chociażby po to, żeby wskazać kierunek, pokazać ten pierwszy krok, przyjść i zauważyć, że martwimy się, pokazać, że się martwimy, zauważyć, że coś jest nie tak. Często okazuje się, że to właśnie samotność jest tym, co jest źródłem problemu.
I często nie trzeba wielkich oddziaływań, leczenia czy wieloletniej terapii, żeby z takim uzależnieniem sobie poradzić. Wystarczy czyjaś obecność. Zachęcamy seniorów do tego, żeby wychodzili, zbierali się w większych grupach, żeby radzili sobie z tą samotnością. Natomiast myślę sobie, że mimo że ten projekt, o którym dzisiaj mówimy, jest kierowany do seniorów, to warto zwrócić się też do ich bliskich, żebyście Państwo też mieli świadomość, że możecie mieć realny wpływ na to, jak tym seniorom uzależnionym albo zagrożonym uzależnieniem pomóc. Czyli wskazać drogę, pobyć, wysłuchać, być blisko, na tyle blisko, żeby móc zauważyć, kiedy zacznie dziać się coś niepokojącego. Warto też pytać, pytać wprost, zainteresować się tym, jak nasi bliscy spędzają te samotne wieczory, żeby nie pomyśleć czegoś, co jest takim procesem uzależniania się być może, z czymś, co nazwalibyśmy po prostu starzeniem się, tak? Drodzy seniorzy, a także bliscy seniorów, serdecznie zapraszamy Was na kolejną, trzecią już edycję projektu Razem po zdrowe nawyki, którą w naszej fundacji realizujemy. Zapraszamy wszystkich uzależnionych, współuzależnionych, a także tych, którzy są dotknięci przez różne kryzysy wieku senioralnego. Samotność, wykluczenie społeczne, trudności rodzinne, trudności w kontakcie z bliskimi, czyli takie osoby, które tym uzależnieniem są zagrożone.